Patryk ma chorą nogę. A Herlender? Znowu masz coś rodzina? Dwie osoby zostały, dobra, no to tak możemy pomału zaczynać.
Można zaczynać. Szczupak, szczupak. Humus.
Kończę teraz, ja oddaję mikrofon prowadzącemu, prowadzący zaczyna.
Okej. Teraz gość, który debiutował u nas w Stonerze Polskim. Nieobecnie trudni się plądrowaniem śmietników z owoców i warzyw oraz próbą przejęcia sił Londona. Kolejny były członek gangu Jakubów, kolejny laureat tegorocznego połowu Biura Literackiego. 3 dni temu podobno wypił więcej piwa niż Rafał Gawin, z którym biesiadował. Przed Państwem Michał Mytnik.
Pozdrawiamy Rafała Gawina. Ty giguś.
Raz, raz. Przecinek, przecinek, przecinek. Przemierzam podkoszową strefę jak gry mas. Gubię taktyki jak kraść ucho czy wargi. Przymierzam podkoszulek w lecie, tam gdzie pot, smoking mnie dusi, zaczynam kaszleć flegmą. W ledzie moich kogutów ktoś rzuca chlebem ze średniego dystansu, za to z pobudek. Nadmiar buraków, pęka siatka społeczeństw. Bujam się od normy do namiaru, zbierając faktury. Drugi wiersz. Paproć na silnym wietrze w Kali przewraca się na drogę i staje się obiektem kultowym dla protestujących górników. Produkuje polski węgiel i od czasu do czasu zaczepia afroamerykańskie dziewczęta. Motto: jak dostaję esa z alertem, wiem, że ktoś się serio cieszy na deszcz. Na moich pustynnych okach płoną trzy rafinerie. Każda odraza rodzi się w Is Morgan a Father? Kiedy językiem głodzisz, mam nic do ujęcia. Skarżyłem się grobowi jak matce po szkole. Zanim zaśnie mój diabeł gra melodyjkę, czuję się koszmarem, który zapomnisz w pocie. Gadam do wyobrażeń, zrywam róże z starych gwiazd, ból znowu przegrali. Trzymaj moją winę w górze. I jeszcze kołysanki. Kołysanka 1. Zamrz zawsze w czerni, jak śmierć wyglądam, nachalnie sympatyczna muzyka w marketach, a ty krewisz mi karnisz, gdy spluwasz po oręż. To jest przypał jak dwa asy w piku.
Kołysanka 2. Opowiem ci bajkę jak bańki i wiatr, mech i trzask ognia mi podsyca ciszę. Zamykam fajranty pod fajki, wyślij mi oczy na tamto, co liżesz. Kołysanka 3. Poszukuję rytmu i rymu jak bletek i stafu, gdybym tylko byłby klimat jak Odra czy Wisła, po pijaku gdzieś tam zwinąłem frazę jak poszedłem spać, ale szaruga Leszek każe mi pisać. Kołysanka 4. Gdy zasypiam, gra mi muzyka albo gada ktoś. Myślałem, że to całkiem normalne sen i dźwięk, który de facto może być żmudną melorecytacją, jak pakuj to młody pokój Ameryk. Kołysanka 5. Przysypiam jak paczka, jak drive-thru z opcją zapomnij odebrać. Zasłoń żaluzję, przymknij łańcuch przy drzwiach, nie chcę wychodzić na dworze, deszcz i syf, przypalam szlugi jak lampy od ćmy. Dzięki.
Pozdrawiamy Leszka Szarugę, brawo.
Nasza kolejna autorka mieszka w Krakowie, jest nieprofesjonalną tatuatorką i marzy o posiadaniu własnej pasieki. Kolejna laureatka tegorocznego połowu, Marlena Niemiec.
Brawo!
Kołysanka 1. Rozwarstwij się w sobie, ubądź, tężej w oddechu, zespól się z drganiem, stłum się. Zszatkuj na drobne, szum się, zszum się. Zerwij zawleczkę i wtłocz się. Dziel się na oddech i wtul się, wytłocz wgłębienie i zrób się, uśpij warczenie i zbudź się, urwij myślenie i skróć się, zamknij sklepienie i sen. Kołysanka 2. Rozchybocz się w spodzie i obróć, zrzuć igły na zimę i odwróć, wejdź w warstwy, zdław, zgaśnij, zwiń w kłębek i zawrzyj, zmiękcz oddech i zaśnij, spław resztę i zamknij, wejdź w siebie, wznów śnienie, skróć chcenie, złuszcz wrzenie, wróć w niebie i sen.
Brawo!